Witam Państwa w 325ti. To najwyższa forma kompakta E46. Ach, 6 cylindrów. Witam Państwa w 325ti. Dobrze jest być w domu. Ale po kolei. Zastanawiam się, co robiłem 13-letni ja 14 października 2004 roku, kiedy ten samochód powstawał. Myślę, że nie spodziewałem się, że będę jeździł kiedyś samochodem wyprodukowanym teraz. A tutaj jestem kilka lat później. Wiem, dla większości ludzi E46 to stary gruz, hehe, najtańsze BMW, najtańsze RWD. Ja pamiętam czasy, gdy to było naprawdę nowe auto i naprawdę robiło wrażenie. I powiem szczerze, że naprawdę lubię kompakty, lubię kompakta E46. Podoba mi się jego wygląd, podoba mi się jego przód. Kocham to, że ludzie najpierw gadali o tym, że no E36 Compact wygląda jak ucięte E36, bo wygląda tak samo z przodu jak wszystkie inne i ma uciętą dupę. He, he, he. Dobrze, no to BMW zrobiło całkiem nowy design, to teraz każdy mówi: o, przód mi się nie podoba, teraz będę chciał z przodu dawać przód od kupety albo od sedana. Serio? Serio? Design jest naprawdę fajny. Jeśli tego nie rozumiesz, nie widzisz podwójnych, okrągłych lamp z przodu, które zawsze były klasykiem w BMW, to nie rozumiem, jak można tego nie rozumieć, jak można tego nie dostrzec. Nie widzi. Są różne gusta, guściki. Dla mnie to jest coś w kierunku nawiązań do starych BM-ek, że masz podwójne lampy z przodu, z twistem oczywiście, który pokazuje nowe milenium, no bo Compact E46 został właśnie zaprezentowany W 2001. Ten konkretny egzemplarz jest z 2004 roku, jak już mówiłem. To 325 Ti po lifcie z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, 2,5-litrowym silnikiem, który seryjnie generował 192 konie i 245 Nm. Wiem, że w dzisiejszych czasach nie robi to jakiegoś wielkiego wrażenia, ale do samochodu, który waży około 1400 kg, jest w sam raz. 325 Ti to najwyższa forma kompakta E46. Największy silnik, jaki był dostępny, to naprawdę jest wystarczający motor do tej budy. Na drogę, na ulicę jest fajnie, jest w sam raz. Samochód ma M-pakiet zewnętrzny, wewnętrzny i zawieszenie. W tym grubsze staby, twardsze amortyzatory, niższe zawieszenie i utrzymanie. To opakowanie w połączeniu z nadwoziem kompakta i tym silnikiem, manualną sześciobiegową skrzynią biegów, jest perfekcyjne. Brakowało w nim jednego elementu. To znaczy, wrzuciłem mu jeszcze sprężyny obniżające na początek, no bo wiecie, ja to jestem znany z obniżania samochodów. Dałem Eibachy ProKit, które troszeczkę bardziej obniżają przód, więc jest teraz delikatny lejk. To samochód drogowy, nie musi być motorówą. No i co? I brakowało mi w nim jednej rzeczy, która, mogę teraz oficjalnie powiedzieć, jest już zrobiona. Brakowało mu szpery. Ale nie zaspawanego dyfra, bo tak samo się jeździ na co dzień. Nie jeździ się tak samo. Prowadzenie samochodu na zaspawanym dyfrze pogarsza się. Turn in, jak wchodzisz w zakręt, ta chęć przodu do skręcenia, do wgryzienia się w asfalt jest całkowicie inna. Samochód dąży do podsterowności. Nie. To jest zupełnie co innego. Ale udało mi się podjąć dyferencjał ze szperą, coś takiego jak Blackline w tej chwili, AliExpress Special, zanim to się nazywało Blackline. I powiem Państwu, że Testowałem go na mokrym i testy przebiegły pomyślnie. Dyfer nie rozpina. Można robić przekładki. Jakby miałem kiedyś E36 325i sedan, w którym był oryginalny dyfer ze szperą, no tylko że tam jest szpera, która się zużywa, bo jest płytkowa oryginalnie. No i ona była już troszkę zużyta i nawet na piętnastkach szmatach potrafiło na mokrym czasem rozpiąć. No pewnie gdyby zrobić mu serwis, to byłoby dużo lepiej, no ale byłem młody i głupi, okej? W każdym razie Torsen, bo taki dyfer mam tutaj, sprawdza się perfekcyjnie. Działa dobrze, wszystko jest ok. Mogę Państwu tylko polecić tą modyfikację w BMW, nowszym niż E36. Naprawdę to jest ten ostatni puzelek, który dopełnia temu samochodowi, kompletuje go. Już teraz ten samochód, początkowo jak go kupiłem w 2018 roku, to pierwsze kilka lat jeździłem nim zimą, niestety, ale z drugiej strony ostatnie 3 lata nie jeździłem już nim zimą i w zeszłym roku właśnie przez ten przestój zimowy został zrobiony, no w zasadzie jesienią, cały kompletny serwis podwoziowy, blacharski, konserwacja i zostało to zrobione ładnie, zgodnie ze sztuką, z użyciem dobrych środków i teraz byłby gotowy na używanie go zimą, aczkolwiek nadal nie zamierzam, bo po prostu nie chcę tego samochodu zgnić. W Polsce niestety mamy taki klimat, jaki mamy i zimą jest solone. Może u was nad morzem rzadziej, a u mnie na południu jest bardzo dużo solone, więc nie, po prostu nie. Nie jest to tego warte. Faktycznie dołożyłem do niego pewnie drugie tyle, które kosztował w 2018 roku, ale przez też 7 lat. I pierwsze x lat naprawdę zrobiłem minimum, zrobiłem mu dwumas i dałem mu seryjny dwumas i sprzęgło, no bo był już wywalony i tam parę takich zaniedbań serwisowych. Wiecie, w Polsce samochody są zawsze zgruzowane. Nie wiem, takie odnoszę wrażenie, że ktoś w aucie za 20 tysięcy pisze w ogłoszeniu: o, działa klimatyzacja. Lepiej, żeby działała, to jest 20 koła, no nie? Ten samochód naprawdę dał z siebie wszystko, żeby jak najbardziej być użyteczny, przydać się, dać fajne chwile na jakichś krętych drogach. Piękna sprawa. Natomiast Teraz ja oddaję mu to, co do niego należy. Robię mu serwis, zrobiłem mu oprócz całej blacharki wszystkie gumy w zawieszeniu, wszystkie mocowanie wózka, wszystkie jakieś inne elementy, sworznie, niesworznie. Każdy element od dołu, który wymagał wymiany, został wymieniony, naprawiony, zrobiony tak najlepiej jak się da w rozsądnej kasie. No nie robiłem tego na oryginalnych częściach BMW, ale na przykład na jakichś Lemforderach, no nie? Ten konkretny samochód ma sportowy kolektor wydechowy i w zasadzie to tyle. No ma jeszcze mapkę Bartsmod, polecam. No i w zasadzie tyle. I powiem Państwu, że nie trzeba mu wiele, nie trzeba mu dużo. W M54 wystarczy zrobić to. Przy okazji serwisu, przy okazji uszczelki miski olejowej zostało ogarnięte z tą ośką na pompie oleju. I teraz mogę go swobodnie dokręcać. Tak, mam popsy. Mam delikatne popsy. Chciałem. Zlinczujcie mnie, jak chcecie. Nie wiem. Nienawidzę, jak ktoś ma przelot i ma takie popsy, że jest... Ale mam najbardziej delikatną opcję, jaką się da zrobić, bo to po prostu lubię. Okej. Ogólnie zbliżamy się w kierunku... Nie planowałem jechać aż tak daleko, ale zawsze mam w tym samochodzie taką chęć jeżdżenia nim, bo naprawdę sprawia mi to frajdę. Kocham jeździć tym samochodem i dlatego po tym jak kupiłem IS-200 jako daily, zastępcze, no bo zima, wiecie, rdza, Lexusa nie szkoda. Tak sobie pomyślałem, kurde, może jednak nie głupio byłoby kupić jakieś E46, jeszcze jedno, nawet 320D. To są dobre silniki, niezawodne, mało palą, jadą spoko. Bo naprawdę uważam, naprawdę szczerze uważam, że do 10, do 20, do 30 tysięcy E46 to jest ten złoty punkt samochodu, który jest jednocześnie na tyle nowoczesny, na tyle wyciszony, na tyle komfortowy, że jedziesz sobie z południa na północ nad morze na wakacje i nie ma problemu. Albo możesz się tym kulnąć pewnie na Chorwację i też bez problemu nie wysiadasz poskładany. Fotele są wygodne, wnętrze wyciszone, wszystko jest w porządku. To jest takie małe E39. E39 było przed E46 i zostało skompletowane, później skompresowane do trójki. Tak to wygląda, że wnętrze jest podobne jak w E39.
I to wszystko jest troszeczkę lepsze niż w E39. Na przykład słyszałem, że w E39 rzeczą jest, że w klimatroniku pękają przyciski. Nigdy nie widziałem E46 najbardziej zgruzowanego, które miało klimatronik, żeby to było rozwalone. No, ale w każdym razie zbliżamy się do takiego pięknego miejsca w mojej okolicy. Ach. Te 6 cylindrów. Ten kolektor naprawdę dodał dźwięku temu silnikowi. Kocham to w tym samochodzie, że on ma cichy wydech i słychać silnik na wysokich obrotach, a nie wydech. Dolot mam seryjny, od razu powiem, ale myślałem nad tym, żeby zrobić jakiś zimny dolot i jakiś stożek, coś sportowego, bo jeśli jeszcze bardziej dałoby się pogłębić ten dźwięk dolotu. No, a kolektor wydechowy zrobił to, że ta barwa dźwięku jest troszeczkę inna, troszeczkę bardziej rasowa, troszeczkę bardziej wyraźna. M54 niestety cierpi na to, że ma kolektor wydechowy bardzo restrykcyjny. Nawet można dać seryjny z M5.2 z jednym wanosem i już masz przyrost i masz lepszy przepływ, więc w ogóle tutaj tuning NA BMW kontra tuning NA Lexusa. O, bo japońskie auta to są takie, wiecie, do tuningowania. Zwłaszcza 1G. Wolno ssąco nie zrobisz mu w zasadzie nic. I musisz mu zmienić koło zamachowe na jednomaz. Nie dlatego, żeby mieć jakąś lepszą reakcję na gaz i tak dalej, znaczy tak, ale żeby ją w ogóle jakkolwiek porównywać z seryjnym BMW. Jak już mówiłem, mam tu seryjny dwumas. I reakcja na gaz jest, no cóż, perfekcyjna. Oczywiście możesz to zakodować w BMW E46, bo masz pedał gazu po raz pierwszy całkowicie fly-by-wire i jest elektroniczny. Wiem, sam tego nie lubiłem, ale odkąd dzięki panu Bartsmod mam zrobioną troszeczkę nieliniowo nawet tą przepustnicę, jest Jest perfekcyjnie. Lexus by nigdy tak nie zrobił. Nigdy. Kocham ten samochód. A, no i z modyfikacji przy okazji, jak robiłem sworznie z przodu, no to wrzuciłem po prostu poliuretany i acentryki do tulei wahacza, no bo czemu nie? To jest w zasadzie OM+, bo M3 miała acentryki, więc dlaczego by tego nie zrobić w samochodzie drogowym? Polecam ten mod. Kierownica jeszcze bardziej odbija, jeszcze więcej informacji masz na kierownicy. Układ kierowniczy jest jeszcze bardziej bezpośredni. Naprawdę, powiem Państwu, nie wiem, czy ktoś miał moje zdjęcie, jak projektował ten samochód i pomyślał, zróbmy dla tego gościa konkretnie auto, żeby wszystko mu się podobało. No ale tak wyszło, no nie? Uwielbiam nawet to, że to jest quirky, że to jest compact. Kupeta wygląda prześlicznie, jest klasyczna, jest piękna, ma piękne proporcje. Sedan jest ok. Jest ok. Compact jest quirky. Jest taki dziwaczny, jest ciekawy, jest interesujący, jest hipsterski. Tak, myślę, że najbardziej jest hipsterski. To mnie kupiło, to do mnie przemawia, sorry. W nowej generacji tak samo. E92 ładne, klasyczne, piękne. E82 dla mnie. 2002 Ti po nowemu. Także E46 jest naprawdę świetnym samochodem, świetnym wyborem, jeśli lubisz prowadzenie samochodu. Nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że o, Lexus IS200 się lepiej prowadzi. Nie prowadzi się nawet w połowie tak dobrze jak E46 i nie mówię tutaj o moim fajnym egzemplarzu. Porównam go nawet z 320D przedlift 136 koni, który oglądałem kiedyś i był w stanie, no powiem tak, kosztował niecałe 3000 zł, czyli Fiat Seicento pieniądze, więc nie był najbardziej zadbany i prowadził się naprawdę dużo lepiej niż mój Lexus z też poliuretanami w wahaczach, w tych bananach, cudy, w ogóle nie rozumiem, nie kumam tego. Tak, Lexus IS200 bardziej cię izoluje od tego wszystkiego, co się dzieje, nie przekazuje na kierownicę tego, że tutaj jest jakiś bump, tutaj jest coś, Jak jesteś kierowcą, to chcesz wiedzieć, co się dzieje z drogą, z przyczepnością. Nie chcesz być odizolowany od tego w 100%. No i niestety Lexus cię izoluje i to nie jest dobre prowadzenie, to jest komfortowe prowadzenie. Jak chcesz komfortu, no to nie kupuj IS200, tylko kup sobie GS-a, bo jest ładniejszy, większy. Kompaktów 325 Ti powstało niecałe 11 tysięcy, z czego w większości były to przedlifty. Bardzo mało było poliftów. I myślę, że poliftów w M-pakiecie było w ogóle bardzo, bardzo mało, bo jak szukam czasami sobie na ogłoszeniach, to jest to całkiem rzadki temat. Jak lubisz rzadkie samochody, jakieś takie nietypowe wersje, nietypowe modele, polecam. E46 w ogóle jako chassis ma swoje wady, no bo tylne zawieszenie, tylny wózek potrafi się eksmitować z nadwozia. Jest to przez budowę po prostu, przez to jak jest mocowany do budy, nie dlatego, że o tam gnije i tak dalej. Są teorie, że w kompaktach się to nie dzieje. Mogło być coś niby poprawione, że w przedliftach, w sedanach to była rzecz i w kombi, a w polifcie później już nie. Nie wiem, ile w tym prawdy. Ja zdecydowałem się, pomimo tego, że było to tam wszystko zdrowe, no to jak już wózek jest zrzucony, no to wrzucić tam blachy. Są dostępne gotowce na rynku do wspawania, zakonserwowania. Robisz to raz, zapominasz o temacie. Nic prostszego. Tak, M54 też ma swoje wady, pobór oleju. Ten egzemplarz ma 266 tysięcy, jeśli wierzyć temu, co jest napisane na wyświetlaczu. Przez większość czasu nie brał oleju. Teraz czasem mu się troszkę zdarzy, ale nie wiem. Są to w ogóle jakieś bardzo małe ilości pokroju. Zrobiłem na pewno ponad 1000 kilometrów i nic nie ubyło, więc na kilka tysięcy kilometrów coś tam może czasami ubędzie. Wydaje mi się, że nie jest to dramatyczne, zwłaszcza jak na M54.
E46 jest naprawdę moim zdaniem najlepszym samochodem, jaki można w ogóle kupić jako entuzjasta motoryzacji do, nie wiem, 20 koła. Naprawdę ciężko jest z tym rywalizować, chyba że jesteś naprawdę bardzo nastawiony, że lubisz Francuzy albo że lubisz coś tam. No to tak, ale jeśli w ogóle lubisz samochody i lubisz prowadzenie i jazdę samochodem, E46 da ci naprawdę jako chassis, jako model idealny punkt czasu, idealny punkt czasu. Te samochody jeszcze nie były nad wyraz skomplikowane, jak już w E90, że musisz każdą osobną część kodować i wszystko się komunikuje po szynie CAN, po światłowodzie i cudzie na kiju. Jest to samochód, który ma swoje jakieś bolączki, ale każdy jakieś ma i jest całe know-how, co, jak, gdzie. Prawie każdy w najmniejszej miejscowości się znajdzie taki samochód i jakiś mechanik, który ogarnia taki samochód, więc jest to proste auto, jest bardzo dużo aftermarketu. Możesz zrobić sobie cokolwiek chcesz z tego samochodu i pójść z nim w każdą stronę, jaką chcesz. Są wersje z napędem na 4 koła, są wersje z napędem na tył. Masz szereg różnych nadwozi, czego konkurencja w ogóle nie oferowała. Tylko Mercedes z konfigurowalnością C-klasy dorównywał E46, ale bądźmy szczerzy, no, są to zupełnie inne charaktery samochodów. C-klasa jest dużo bardziej komfortowa i nastawiona na komfort, a BMW jest jednak dużo bardziej nastawiony na radość z jazdy i nie było to wtedy tylko sloganem, ale rzeczywiście szły za tym rzeczywiste doznania z jazdy. Powiem Państwu tak, jeśli nawet potrzebujecie, nie wiem, SUV-a, crossovera, można wziąć X3. X3 E83 to też jest E46 z X-Drive'em <laughs> na szczudłach podniesione. I bardzo wiele elementów wspólnych, wspólna płyta podłogowa i tak dalej. I to nadal jest E46 poniekąd z silnikami z E46 i też jest to bardzo przyjemny samochód. Także droga wolna, róbcie co chcecie. Ja chętnie kupiłbym jeszcze kilka E46, bo są po prostu doskonałe, wspaniałe, genialne i nie widzę powodów. A teraz jak już używałem troszeczkę mojego IS-200 i zetknąłem się z tą legendarną japońską niezawodnością, że jednak faktycznie nie ma powodów, by kupić inny samochód niż BMW. To wszystko, a w przyszłości nagram, myślę, że odcinek o Civicach. Pozdrawiam.